Co tam, Kamilek?
Nic.
Nic. Dobrze jest?
Dobrze jest.
Tylko głośno, wyraźnie, tak?
Dobra.
To powiedz, Kamilek, czemu się spotkaliśmy?
O, o, dziewczyn, o dziewczynki.
O dziewczynki chodzi?
Tak.
Jakie dziewczynki?
Trzynastoletnie.
Mhm. Czekaj, coś ci pokażę. Kamilek, Kamilek. Ile ich było?
Na G G odgro... Yy,
Mhm.
było ich trochę na G G. Nie ma co, nie ma co kłamać.
No dobra. No nie ma co kłamać, no. Słuchaj, zobacz. Z tego konta pisałeś?
Tak.
To jest twoje konto?
Tak.
Do jakiej dziewczynki pisałeś? Ile ona miała lat?
Trzynaście.
Mhm. I co tam pisałeś?
Że chcę od niej nagie zdjęcia.
Tylko to?
I jej wysłałem y, kutasa.
Ale. Tak wiesz. Grzecznie. Często ci się zdarza?
Nieczęsto, ale się zdarza.
Nie często. Ile masz kont na Facebooku?
Pięć.
Czemu masz tyle zdjęć? Mówię, tyle kont.
Nie wiem.
Co, miałeś do pracy dzisiaj popracować i tu lipa, co?
No.
O. Dobra. Uśmiechnij się ładnie, Dzień Kobiet jest. Złożyć ci życzenia urodzinowe? Te, na Dzień Kobiet?
Nie.
A kiedy masz urodziny?
Dziesiątego sierpnia.
No i które skończysz?
Dwudziestego czwartego.
No, czyli masz dwadzieścia trzy lata teraz, tak?
No.
Czyli dziesięć lat starszy jesteś od dziewczynki, tak?
Tak.
O. Czy wiedziałeś, że to jest przestępstwo?
Wiedziałem.
To czemu to robiłeś, Kamilek?
Nie wiem.
Nie wiesz? Mhm. No. Co ja mówiłem, że jak mnie skłamiesz, to co będzie?
No, że na policji.
No właśnie, czekaj. Co? Ty, nie?
Tak.
Ty?
Tak. Tak. Tak.
Masz dziewczynę?
Nie.
To wysłałeś?
Tak.
Czemu to wysłałeś, to zdjęcie dziewczynce?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
Zobacz, na początku żeśmy sobie gadali. Miała być jedna, tak?
No tak.
No, później przypomniałeś sobie o drugiej.
Tak.
Później ja sobie pogrzebałem.
I wyszło ich więcej.
No. I zobacz. Nawet... Czekaj, pszczółka lata. I nawet na jednym, i to była do, dość dawno korespondencja z dziewczynką. Mama napisała, że jest jej rodzicielką i że masz dać jej spokój, tak?
Tak, i dałem.
Dałeś. Poszedłeś do innej.
Tak.
Ile tak zaczepiasz kobiet? Co? Tak codziennie ile takich zaproszeń wysyłasz?
Ze sto?
Zaczepek?
Tak.
A ile w tym może być dzieci? Myślałeś?
Połowa.
Z połowa dzieci? Czy takie poniżej, wiesz? Rozmawiamy o takich, wiesz, poniżej piętnastego roku życia.
Poniżej. Poniżej.
No poniżej ile? Kilka będzie?
Tak.
No ale nie jesteś tego pewien.
No, no tak.
Ale jak patrzyłeś tak po zdjęciach? Hmm?
To wygląda, wy, wyglądało na, na trzynaście lat.
No ile? No ale nie wszystkie.
No tak.
Zobacz, coś przeczytam, nie? To jest zdjęcie z tej, co pisałeś z tą trzynastolatką, tak?
Tak.
Bo wiesz, że ja mogę iść do więzienia za ciebie. To jest twój tekst, ty to napisałeś.
Prawda.
Prawda, nie?
Tak.
Kamilek, Kamilek. Czemu pisałeś do innych?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem.
Ładna pogoda, nie?
Mm. Ładna jest.
Ładna, nie? Fajny jestem? Czy nie w swoim guście?
Pogoda ładna.
A, cieszę się, że ci się podoba. Miły dzień?
Mi...
Co?
Nie taki miły.
Nie taki miły? Kurde, widzisz? A miałem być w domu, jechałem do domu, wiesz? Mhm. O tu w nocy dostaję takiego sobie, wiesz, es em eska. Miałem bliżej do ciebie niż do domu. Ciekawe, czy zobaczą ciebie kiedyś znajome. Ale ci powiem, że masz nawet w mojej bliskiej okolicy znajome.
Ilu tak proponowałeś? Czy by chciała mieć chłopaka?
Z tymi, co tylko pisałem.
Ty odpowiedziały na twoją zaczepkę.
Tak.
Mhm. Daj skarbie zdjęcie. Jakie to miało być zdjęcie?
No twarz.
Co?
Twarzy.
Twarzy? Okej. Proszę, to ja jestem. Podobam ci się, kochanie? Spokojnie, Kamilek.
Nie ma co być spokojny.
Dlaczego? Ja jestem bardzo spokojny. Czy będziemy razem? Twój tekst?
Mój.
Twój tekst. I zobacz, ile dziewczynka miała lat.
Trzynaście.
Okej. Czy będziemy się spotykać na przykład w hotelu? Czy byś chciała? Skąd byś wziął kasę na hotel?
Pożyczyłbym.
Pożyczyłbyś? I co byś robił w tym hotelu, jakbyś się spotkał z dziewczynką? Tak teoretycznie pytam.
Nie wiem.
Co?
Nie, nie myślałem nad tym.
To ja ci powiem, zaraz ci poczytam, co byś chciał. <clears throat> A nikt się nie dowie o nas? I ten tekst leciał już do kilku dziewczynek. Nie?
Mhm.
Chyba dwie godziny chyba, żebym ci trzepał telefon, co? Od jak dawna tak piszesz?
Dosyć długo.
Dosyć długo, nie? Abyś chciała uprawiać seks? Czy ilu dziewczynkom tak składałeś takie propozycje seksualne, co?
Z tymi, co pisałem.
Wszystkimi? Z kobietami też?
Naprawdę. A, yy, z, z kobietami, z kobietami też.
Piszę. Mhm. Będziemy się rozbierać. Kamilu, tak było.
Tak było.
Czy chciałeś od tych dziewczynek zdjęcia bez ubrania?
Od,
Pomyśl, pomyśl.
od, jed, od jednej albo od dwóch.
Mhm. A ty dasz zdjęcie bez ubrania. Też dam ci takie. Dałeś takie zdjęcie?
Dałem.
Dałeś. A ilu dziewczynkom takie coś wysłałeś? Pamiętasz czy nie pamiętasz?
Nie.
Dużo było?
Dużo.
Dużo? Ale nie dodawaj sobie, nie?
Nie wiem.
Nie wiesz. Bo tyle, ty, ja ci powiem, że kurde, aż mnie palec boli od przewijania. Mój kutas, pokażę ci go na żywo, jak będziesz chciała. Czy wysłałeś takie zdjęcie?
Słucham?
Wysłałeś takie zdjęcie?
Wysłałem.
Dobrze. A czy zdarzało ci się, że wysłałeś takie zdjęcie i cię dziewczynki, kobiety blokowały?
Tak.
Mhm.
I, ile było takich dziewczynek? Ale poniżej piętnastego roku życia. Pamiętasz czy nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
Ale jedna, dwie, trzy.
Ze trzy to na pewno.
Znaczy to na pewno. Dobra, a tam otrzymałeś kiedyś jakieś takie zdjęcie od jakiejś dziewczynki? Na Facebooku, na G G?
Na G, na G G prędzej.
Ale od takiej małoletniej.
No tak.
Jakie to było zdjęcie?
Cy, y, cycków i, i cipki.
Mhm. Jak ona wyglądała na tym zdjęciu? Ale chodzi mi o twarz. Naprawdę miała trzynaście lat, czy może to była jakaś starsza kobieta i się podszywała?
Może i miała, y, była starsza i mogła się podsy, podszywać, nie wiem.
Ale powiedziała ci, że tak?
No powiedziała, że ma trzynaście lat.
Nie pamiętasz w telefonie, która to była, żebyśmy ją znaleźli?
Nie.
Okej. To powiedziałem, że jak się po... szczerze porozmawiamy, no to co? Odwożę cię do domu, nie?
Tak.
To już mój kolega zamówi ci Ubera, dobra? Pasuje?
Nie.
Nie pasuje ci?
Nie.
Na mój koszt. Albo na, na koszt wszystkich. Pasji?
Nie.
Dlaczego? Chcesz, żebym ja cię odwiózł?
Tak.
Serio?
No tak.
No nie wolisz jechać Uberem?
Nie.
Dlaczego?
Wolę z panem jechać.
Tak, tak mi, tak, tak, jestem sympatyczny.
No. No.
Kurde, no widzisz? Co? Ja dziękuję. Ty może pojedziesz ze mną, połapiemy takich jak ty. Co?
Nie.
Dlaczego? Poznasz ich bliżej. Może się zaprzyjaźnicie. Powymieniacie doświadczeniami. Co ty na to?
Nie.
Nie?
Nie.
Mówisz, że ja mam cię odwieźć?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Mam cię odwieźć.
Tak.
A jak skręcę pod komisariat? I co wtedy?
Nie wiem.
Pójdziesz, powiesz, co robiłeś? Co?
Wyjścia bym nie miał.
Nie miałbyś wyjścia. Powiedz mi, czemu ty to robisz?
Już nie będę robił.
Już nie będziesz robił?
Tak.
Czemu?
Nie wiem.
Czemu nie będziesz już tego robił? A robiłbyś tak, bym nie przyjechał?
Miałem z tym skończyć.
Tak?
Tak.
Ja chcę skończyć. Kiedy?
Tak. Nie wiem, ale miałem yy, skończyć.
Miałeś skończyć.
Tak.
A czemu wtedy? Bo to była dawna korespondencja, z rok albo jeszcze do tyłu, kiedy rodzicielka ci napisała, żebyś dał spokój jej córce.
I dałem.
Jej dałeś.
No tak.
No, okej, dobra. Tamtej akurat dziewczynce dałeś spokój. A inne?
Innym nie dałem.
No właśnie, widzisz? Tak ja mam ci zaufać, że dasz sobie spokój, skoro nie dałeś po tamtym razie.
No teraz dam sobie spo- spokój.
Teraz dasz sobie spokój.
Tak.
Mhm. Kamilek, Kamilek. Wszystkiego najlepszego.
Nie dziękuję.
Co?
Nie dziękuję.
Nie dziękujesz? Nie denerwujesz się? Czemu? Czy będzie policja, czy nie będzie policja?
Tak.
Jaką opcję byś wybrał?
Że nie będzie.
A dlaczego?
Nie wiem.
Spróbuj mnie przekonać.
Sam już nie wiem.
Co?
Nie wiem.
Co, co, wolisz opcję z policją?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie chcę pójść do więzienia za to.
A spotkałeś się kiedyś z jakąś?
Nie. Nie miałem zamiaru.
No, propozycja była spotkania w hotelu. A po, powiedz mi tak, Kamilek, bo tak mnie to wiesz. Strasznie, kurde, mnie to zastanawiam się nad tym. Czy tylko tutaj tej jednej proponowałeś spotkanie w hotelu, czy tym wcześniejszym też?
Tym wcześniejszym też.
No to jakiś tam zamiar był.
Ale bym nie poszedł na to spotkanie.
<laughs> Wcześniej mówię, żebyś wykombinował kasę, kurde, na hotel, teraz żebyś nie poszedł. Co, tylko byś sobie tak pisał, tak?
No.
A jakby ci to z biegiem, wiesz, czasu nie wystarczyło i byś się spotkał kiedyś? Tak teoretycznie zakładam.
Nie wiem.
Mogłoby dojść do spotkania? Tak, masz chwilę, ja pójdę sobie po papieroska, tylko Kamilek, nie biegamy, nie?
Mogłoby dojść.
Mogłoby dojść, tak? Ale zastanów się tak. Zastanów się, okej? Masz, potrzymaj sobie tak. No, tak o, tak o, trzymaj sobie.
Włą- włączyłem.
Co? No, trzymaj sobie tak, nie ruszaj. No, to jest twój bezpiecznik. Super jesteś grzeczny chłopak. Jak myślisz, sami jesteśmy czy nie?
Sami.
Nie jesteś w stanie określić się, czy kiedyś mogłoby dojść do spotkania, czy nie. Jak myślisz?
Chyba tak, kiedyś na pewno by doszło.
Pewny jesteś tego, czy nie?
Nie jestem pewny.
Nie jesteś tego pewny. Mogłoby dojść, albo nie. To będziemy tak sobie gdybać.
No tak.
Więc lepiej interweniować zawczasu, nie? Niż miałoby dojść do jeszcze gorszej tragedii, nie?
Dokładnie tak.
No, jak się zgadzamy, mądry jesteś. Tylko kurde, za późno. Wszyscy jesteśmy mądrzy po czasie. Nieładnie, Kamilek. Nieładnie. Jakbyś miał dziewczynę, też byś tak wypisywał?
Nie.
No ale tam pisałeś, miałeś te dziewczyny wirtualne. I jak miałeś się, to z nikomu nie pisałeś?
To nie były, y, y, też były z tego y, wszystkie z G G.
No okej, no taka twoja wirtualna dziewczyna, będziecie razem, zamieszkacie razem, nie? No i mimo wszystko,
Pisało.
no właśnie. To co, jedziemy na komisariat, czy czekam aż przyjadą? Szybka decyzja, Kamilek.
Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
Nie wiesz? No.
Już jadę.
To pomachaj panom. Tutaj, pomachaj. To jednak co, jedziesz. Żeby nie było, nie? Daliśmy radę? Tak? Idź powiedz panom, co robiłeś. Jak podejdą. No idź, powiedz, nie wstydź się. Dobra. Kończymy, ja pokażę im, co mamy, nie?